Para z Rolnik szuka żony pokazała wnętrza swojego domu. Łazienka Marty i Pawła naprawdę robi wrażenie, ale spójrzcie na ich salon. Marta i Paweł z Rolnik szuka żony pokazali wnętrze nowego domu. Okazuje się, że zakochani już przeprowadzili się do wymarzonego gniazdka i spędzają w nim pierwsze święta Bożego Narodzenia. Paweł Bodzianny podczas relacji na InstaStories pokazał, jak urządzili salon w nowym domu, a Marta Paszkin pochwaliła się piękną łazienką. Zobaczcie sami. Marta i Paweł z Rolnik szuka żony pokazali wnętrze nowego domu. Marta i Paweł z siódmej edycji Rolnik szuka żony przez kilka ostatnich miesięcy zajmowali się remontem nowego domu. Para podjęła bowiem ważną decyzję dotyczącą swojego związku i postanowiła zamieszkać razem. Marta i Paweł chętnie pokazywali swoim fanom kolejne etapy remontu w nowym domu i dziś wiemy już, że zakochani zdecydowali się na piękną kuchnię kaflową i mają własnoręcznie zrobiony stół. Teraz Marta i Paweł zdradzili, że spędzają pierwsze wspólne święta w ich nowym domu. Para podczas relacji na InstaStories pokazała, jak urządziła swoje królestwo. Marta Paszkin pokazała piękną łazienkę z wielką wanną. To pomieszczenie robi wrażenie, ale jeszcze piękniej prezentuje się salon pary. Paweł z Rolnik szuka żony podczas relacji pokazał, jak razem z Martą wypoczywają w świąteczny poranek. Na zdjęciu widać ścianę z czerwonych cegieł, piękną drewnianą podłogę i efektowną szafkę w zielonym kolorze. Podoba się Wam, jak Marta i Paweł z Rolnik szuka żony urządzili swój dom? My jesteśmy pod ogromnym wrażeniem.